Policja usiłuje opanować tę nieprawdopodobną sytuację.
Miałeś zabić Kima. Kim jest na WF-ie? <laughs> W Niemca się bawi.
Spokojnie, silna ręka praworządności zrówna z ziemią.
Chłop już ma tą rękę zabandażowaną. Sekundę temu został rozjebany przez tego golema, czy cokolwiek to jest. A teraz jest tego. A teraz ma zabandażowaną, zagipsowaną rękę. Szybkie to jest. Szybki jest gość.
A skąd to się tu wzięło?
Też nie wiem, naprawdę. Chłop się musiał przeteleportować, jakąś pelerynę niewidkę zrobić sobie jakoś czy coś i jest w pytle.
Mamo! Tato! Jestem twoją przyjaciółką!
Jesteś przyjaciółką, ale wy się w ogóle kurwa nie znacie teraz. Wiesz, żeby się nazwać przyjaciółmi, to trzeba się trochę poznać. To jest logika, <laughs> tak zwana.
Sądzisz, że poradzą sobie, mistrzu?
Nie, nie. Znaczy tak. Ale jeśli byśmy mieli to patrzeć pod takim kontekstem realnym, a nie pod kontekstem Miraculum, to nie. <laughs> Definitywnie nie.
To na pewno jakaś pomyłka. Jedyna supermoc, jaką posiadam, to jest super niezgrabność.
Dosłownie. Tak. Tak. Aha, dowiedziałem się, kurwa, że mam jutro kartkówkę z fizyki. Zajebiście. <laughs>
O?
Leć, Stasieniek, leć i odleć.
Siemaneczko, miło, że na mnie wpadłaś.
Przepraszam, to...
Jak oni się trzymają tak w ogóle? On to jest zbyt luźno zawiązane, żeby oni się tak mogli trzymać. Oni powinni wypierdolić się.
Jestem czarny kot. Tak, czarny kot.
Wow, cóż za kreatywne imię, nie? Patrz, to jest jakbym ja na YouTubie się nazwał imieniem i nazwiskiem.
Dopiero łzę. O?
Jakżeś ty rozjebał budynek? Po drugie, po co? Po co żeś zepsuł ten, rozjebał ten budynek? On jest na WF-ie. On jest na WF-ie. Kim jest na WF-ie? Mogłeś oszczędzić parę miliardów na odbudowę tego Paryża. Znaczy i tak to pewnie super Biedronką rozpierdolą, że tak powiem. Tego super Biedronką to jako tako naprawią. Ale no do jasnej cholery. Ty miałeś tylko się tam zemścić na tym Kimie, a nie rozpierdalać Paryż. Jakie to jest głupie. A, w końcu znudziło mu się rozpierdalanie Paryża i przyszedł do Kima. Gratuluję, zajęło ci to tylko pół dnia.
I co? Kto jest teraz cieniasem?
Ty umiesz mówić cokolwiek innego niż Kim. Przepraszam, mikrofon.
Debil! Mówiłem, że debil, nie?
O, nie dam rady, nie umiem walczyć z czymś takim.
On też nie umie, ale jakoś walczy.
Na co czekasz, super czerwony owadzie? Świat liczy na twoją pomoc!
A?
<laughs> Po prostu. Tak muzyka taka napięta i takie.
Tak!
Nie.
Podobno rozwalam wszystko, czego dotknę.
Ja niszczę wszystko i bez supermocy.
<laughs> To było dobre. <laughs>
Nie rób tego!
Nieźle.
Debil? I guess. Debil. No debil. Ja pierdolę. Kupa kamieni go kopnęła, a temu flaki nawet nie wyleciały. Jakim cudem? Skąd ten wunż ogrodowy i po drugie, skąd ten wunż ogrodowy jest taki wielki?
Teraz Alia, odkręcaj!
To było podejrzane, to było sas. To było sas, bo jakby ty mogłaś siebie zdradzić tak naprawdę. O, nie złapała. Zajebiście!
Ona jest niesamowita i w dodatku szalona!
Jebnięta.
Co tu się dzieje?
Bo ja wiem, ja nie ogarniam tego czegoś od 17 minut. <laughs> Ja nie wiem.
Nie masz nawet odwagi powiedzieć Milen, że ją kochasz. Cienias.
O Boże święty. Po chuj żeś to mu mówił, po pierwsze. Po drugie, oni mają po 14 lat. I mówią, że kogoś kochają. Matko Boża. Częstochowska, ale o Jezu. Wiecie co, ja chyba będę robił coś takiego. Patrz ta. Ten. Proszę bardzo, to są linie obrony. To są antykringe'owe linie obrony. O, proszę bardzo. Antykringe'owe okopy, które bronią... O, patrzcie, ja jestem kreatywny. Które bronią mój meinen mózgen przed padnięciem. Proszę bardzo, o. Robimy, proszę bardzo. O. O, to są linie, ładne linie obrony zrobiłem, prawda? Patrzcie, to jest moja psycha aktualnie, to co umiem przyjąć na siebie. O, proszę bardzo, bardzo ładne. Meinen Musgen, dobra, tu są ładne linie obrony.
I tutaj będzie Miraculum. O, tu będzie Miraculum. I za każdym razem, gdy poczuję niesamowicie potężny cringe, to ja robię breakthrough przez jedną, o, robię breakthrough przez jedną linię i poczułem przed chwilą potężny cringe, więc zrobiło się breakthrough. Proszę bardzo, to jest aktualnie meinen Psychiken Biegen. Więc okej. Więc jeśli tutaj zostanie dołamana moja psycha, to film się kończy. Coś nowego na tym YouTubie będzie.
Kim to napisał? Ciągle się ze mnie nabija.
Wiesz co?
No to po chuj żeś to mówił.
Niepotrzebnie aż tak się tym wkurzyłeś. I to żaden wstyd powiedzieć komuś, że się go kocha.
Hej, a skąd pani zna moje imię?
Co kurwa? Przepraszam, co? Chwila. Nie. To się nie stało, nie.
Co? Niepotrzebnie aż tak się tym wkurzyłeś. I to żaden wstyd powiedzieć komuś, że się go kocha.
Hej, a skąd pani zna moje imię?
Nie, ja mam kurwa dość. Everything that gives me makes me feel alive. Bardzo fajnie. Kurwa, wypierdalaj. O, zajebiście. Dziękuję bardzo za złamaną psychę. Kolejny breakthrough. Jeszcze zostały mi 3 linie obrony. W którym miejscu mu kurwa powiedziała jego imię? Proszę mi tu powiedzieć, kurwa. No ja już mam dość, kurwa. Ten odcinek jest gorszy niż jakikolwiek odcinek czwartego sezonu, a czwarty sezon jest naprawdę chujowy. Szczerze, czwarty sezon jest naprawdę chujowy, na przykład taki <coughs> Ephemeral. Ale szczerze, i tak nie jest tak zły jak Ephemeral. Jak dla mnie. Widać poprawkę pomiędzy tym sezonem a czwartym, ale ja pierdolę, te pierwsze odcinki, one były okropne. To jest okropne. Naprawdę. Dawno tak psychy nie miałem złamanej.
Cudownie, wspaniale, spektakularnie! Czy zamierzasz od dzisiaj chronić Paryż? Skąd masz swoje moce? Ugryzła cię radioaktywna biedronka?
Do jakiej szkoły chodzisz, co jadłaś na śniadanie, czy srałaś dzisiaj na kiblu, czy oglądasz czego się jeszcze zapytasz?
Biedronka. Nazywam się Biedronka.
Zajebiste imię.
Biedronka, ale odjazd!
Nie powiedziałbym. Co tak kurwa robi? Aha, bitwę stalingradzką, dobra. To są Ruscy. <laughs> Ojejku, o.
Ojejku! Widzisz, Tiki, nie nadaje się na superbohaterkę, tylko pogorszyłam całą sprawę.
Dokładnie.
A wy też myślicie też tak, że Miraculum Ćmy trochę jest bez sensu i zrobione specjalnie pod Władcę Ciem, a nie pod ogólnie historię Miraculum?
Mogę nic zrobić bez Biedronki?
Tylko ona umie złapać Akumę i naprawić szkody wyrządzone przez superzłoczyńcę.
To jest to, o czym mówiłem. O Jezus. Czemu oni to tak kurwa zrobili? To tak wygląda, jakby to Miraculum Ćmy było zrobione specjalnie pod takich złoli.
Iwan ma bardzo czułe serce.
Zauważyłem. To go doprowadzi do zguby. Wrażliwi dzisiaj mają przebane.
Nikt nie będzie miał ze mną szans! Posiądę potęgę absolutną!
Chuj w 105 sezonów jest. Czemu ja odkładam mikrofon, jak ja jeszcze nawet nie skończyłem gadać? <sighs> No to dobra, nie wiem, czy nawet nie podzielę na kilka, bo 20-minutowego odcinka chyba nikt kurwa nie obejrzy, więc dobra. Ja się w tym momencie z wami pożegnam i mam nadzieję, że się podobało, że moja złamana psycha na dwóch okopach wam się spodobała i ja się teraz pożegnam. Nara.